Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk dwadzieścia siedem zero trzy i zapraszam Was do materiału. Dzisiaj nie będzie przepysznej kawusi od prześlicznej żonki, ponieważ spotykamy się w dosyć przykrych okolicznościach. I Wam powiem, że ja takie jakieś mam dziwne przeczucie, że mogłem czemuś zapobiec. I jest godzina dokładnie po dwudziestej drugiej. A ja nagrywam dla Was materiał, ponieważ uznałem, że lepiej późno, aniżeli wcale. Dokładnie zaraz się dowiecie, o co chodzi. Może najpierw się zapoznajmy, co się stało. Do tragicznego zdarzenia doszło na jednej z siłowni w Grudziądzu. Podczas ćwiczeń zginął dwudziestoletni, dwudziestodziewięcioletni mężczyzna. Według nieoficjalnych doniesień został on przygnieciony przez sztangę. Śledczy badają okoliczności śmierci mężczyzny. Dramat rozegrał się w poniedziałkowe popołudnie w siłowni w Grudziądzu. Około godziny szesnastej dwadzieścia wpłynęło zgłoszenie, że doszło do wypadku w czasie ćwiczeń. W wyniku zdarzenia śmierć poniósł dwudziestodziewięcioletni mężczyzna. Powiedział w rozmowie z Ekspresem Bydgoskim aspirant Łukasz Kowalczyk, oficer prasowy komendanta miejs-, miejskiego policji w Grudziądzu. Tragedia na siłowni. Mężczyzna nie przeżył. Według nieoficjalnych informacji dziennika do tragedii doszło w czasie ćwiczeń z wykorzystaniem sztangi. Ciężar miał spaść na dwudziestodziewięcioletniego mężczyznę, który odniósł bardzo poważne obrażenia. Nie udało się go odratować. Powiem wam, że jakiś dziwny zbieg okoliczności. Nie chciałbym, żeby to była prawda, ale bardzo dziwnie to się wszystko poskładało. Zaraz wam pokażę jak. I jeżeli stało się to, co ja myślę, to będę czuł się troszeczkę winny. Zaraz zobaczycie dlaczego i sami wyciągniecie wnioski. Do tragedii doszło, doszło wczoraj. Teraz poskładajcie sobie daty. Tutaj na kanale K F D, na kanale K F D Andrzej Wodyn, materiał Andrzej Wodyn, Wodyn dał się podpuścić, bench press party. Andrzej poleca wyciskanie sztangi małpim chwytem, a więc w ten sposób. Nie tak, tylko w ten sposób, małpim chwytem. Co jest bardzo niebezpieczne. Zobaczcie na daty. Materiał ma miesiąc, pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Może przesłuchajmy tego fragmentu. Jeszcze zanim to zrobimy, to proszę was, nie wyciągajcie pochopnych wniosków, nigdzie nie hejtujcie, nie wyzywajcie, bo nie po to jest ten materiał. Postanowiłem zrobić ten materiał, żeby przestrzec wszystkich. Mogłem zrobić to wcześniej i powiedziałem, napisałem do Andrzeja, że zrobię wcześniej, że wyprostuję te głupoty, które naopowiadał, ale tego nie zrobiłem z tego powodu, że Andrzej napisał, że wszyscy na niego wsiądą, coś w tym rodzaju.
I ja po prostu tego nie zrobiłem, nie nagrałem tego materiału. I jeżeli stało się to, co ja myślę, więc sztanga spadła komuś, ponieważ próbował ją wyciskać małpim chwytem, a więc chwytem błędnym, który może doprowadzić do właśnie takiej tragedii, to będę czuł też się winny. Ale przesłuchajmy tego fragmentu.
Na płasko, tak jak teraz wyciskałem, to bardziej, bardziej barkami wyciskałem.
Mhm. Tylko słuchajcie, to też jest bardzo ważne. My dzisiaj testujemy sobie to, te rodzaje chwytu. No i nie każdemu na pewno polecamy, żebyście też tak te, te, próbowali bez kciuka, bo właśnie, znaczy jeszcze tak, spróbowali, ale w asyście i na ciężarze, bez, że tak powiem, bezpiecznym, tak, żebyście e,
Nie, ja polecam, żeby spróbowali. No, spróbujcie sobie. Tak, tak. Nie próbujcie re- bić rekordów na tym. Nie pierwszego dnia. Dajcie sobie kilka tygodni, aż wejdziecie na, na to doświadczenie.
dokładnie i też na pewno nie, nie dojść do jakiegoś dużego ciężaru i wam nie poszło i stwierdzacie, dobra, a to zmienimy sobie, zrobimy bez kciuka. Nie, stopniowo, spokojnie i naprawdę z asystą na odpowiednim ciężarze, no bo to jest ryzyko, tak?
Nie, że to jest niebezpieczne. To nie, że to nie jest niebezpieczne, to jest po prostu inne.
Bo jak nie potrafisz, to żebyś nie szalał, o to chodzi, no.
To jest, to jest inne, tak, tak.
Więc tutaj Andrzej mówił nie, że to nie jest niebezpieczne, to jest po prostu inne. Żeby nie bić rekordów, żeby sobie spróbować, co jest idiotyzmem. Sztanga nawet sześćdziesiąt kilogramów, spadając tobie na szyję, pozbawi ciebie życia, bez żadnego problemu. Podejrzewam, że miałbyś problemy przeżyć, gdyby sama sztanga, która waży dwadzieścia kilogramów, taka sztanga olimpijska spadła tobie na szyję. Więc nie trzeba bić rekordów, żeby zrobić sobie krzywdę na siłowni. Ja wam wspominałem setki razy, na siłowni można siebie wytrenować, można doprowadzić swoje ciało do, do bardzo fajnego wyglądu, do sprawności, ale też ćwicząc błędnie możesz doprowadzić siebie do kalectwa, a nawet, jak widzimy, do śmierci. Ja po tym materiale poruszyłem to kilkukrotnie na naszych live'ach. Wy o tym dobrze wiecie, że ja o tym mówiłem na live'ach. To jest troszeczkę takie usprawiedliwienie też dla mnie, bo ja wiedziałem o tym materiale, który powstał na kanale K F D i poruszyłem u siebie na transmisji na żywo kilkukrotnie, żeby tego nie robić, że to jest idiotyczne. Żeby nawet no, nie słuchać Andrzeja w tej sytuacji. Mówiłem w ten sposób, że nawet osoba bardzo doświadczona, bo Andrzej niewątpliwie jest taką osobą, może opowiadać głupoty i doprowadzić tymi, tym opowiadaniem głupot, doprowadzić nawet do tragedii. Aczkolwiek mówię, nie wyciągajmy wniosków, bo na razie nie wiemy, co się stało, ale jakieś mam takie dziwne przeczucie, że ktoś skorzystał z rad Andrzeja. Bo zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Miesiąc temu nagrany materiał, wczoraj tragedia.
Żeby udowodnić, co napisałem do Andrzeja, to tutaj napisałem do niego, macie daty dokładnie, a więc jakoś zaraz po tym materiale napisałem dokładnie. Z tym, mał-, z tym małpim chwytem to wybacz, ale głupoty opowiadasz. Żebyś nie myślał, że mówię za twoimi plecami. To są głupoty straszne i szkodliwe mocno. Ktoś może zrobić sobie krzywdę. Wiesz, że ty tak robisz, nie znaczy, że to nie jest niebezpieczne. Myślę, że ten Tomek wykazał się większym rozsądkiem, mówiąc, że nie jest to bezpieczne. Wystarczy wziąć sztangę i zobaczyć, jak ułoży się nadgarstek. Proste zasady biomechaniki i anatomia się kłania. Tutaj Andrzej odpowiedział w taki sposób: sorry, ale nie przemyślałeś tego. Jest takie powiedzenie, nie ucz ojca robić dzieci. I czas dla ciebie przestać pouczać, a zacząć się uczyć. Mam cały stos argumentów przeciw, przeciw wyciskaniom, jakie ty robisz i nie przekonasz mnie, że jest inaczej. Możecie sobie dalej poczytać, może przejdziemy do dalszej wiadomości, która jest bardzo istotna. Dla mnie bardzo istotna teraz, bo nie wie, jeszcze nie wiemy, co się stało, ale to jest dla mnie bardzo, bardzo istotne. Tutaj. Napisałem do niego: proste, działasz na szkodę. Andrzej napisał: będę jeszcze bardziej walczył o małpi chwyt. Nie dojrzałeś do tematu. Andrzej jest takim człowiekiem, który nie potrafi przyznać się do błędu. I myśli, że po prostu pozjadał wszystkie rozumy. Odpisałem: Andrzej, to jest głupie. Ktoś zrobi sobie krzywdę. Zadałem mu pytanie: ty dojrzałeś? Przecież zerwałeś biceps. Ja jeszcze nic nie zerwałem. Też pewnie nie przez błędy. A więc zadałem mu pytanie, czy biceps też nie zerwał przez błędy. I napisałem, że wezmę pion, przyczepię do sztangi i ci udowodnię i będzie ci głupio. No, Andrzej nie sprostował tego materiału. Ten materiał na kanale K F D nie został sprostowany. Na swoje usprawiedliwienie jedynie mam to, bo mi podsyłaliście ten materiał. Możecie to sprawdzić, są też na to dowody, że ten materiał był u nas w przeglądzie kulturystycznej sceny YouTube na live'ie. Ja wielokrotnie mówiłem, że to jest idiotyczne, żebyście nie robili tego małpiego chwytu. Też poruszyłem to, co mówiłem wcześniej, jeszcze raz się powtórzę, że osoba nawet bardzo doświadczona może was wprowadzać w błąd i zrobicie sobie krzywdę.
Dlatego uznałem, że mimo tego, że nie wypuściłem tego materiału, a jeżeli stało się to, co ja przewiduję, że się stało, a więc ktoś próbował, skorzystał po prostu z rady Andrzeja i próbował wyciskać sztangę małpim chwytem, obojętnie jaki ciężar, i stracił życie, to ja też będę czuł się winny, ponieważ ja miałem taki materiał zrobić, osobny materiał. Ale takiego materiału nie zrobiłem z tego powodu, że Andrzej powiedział, że wszyscy na niego wsiądą, coś w tym rodzaju. Tam wszystko mam w wiadomościach, a więc można to udowodnić. Prosiłbym was, żebyście nie hejtowali nigdzie pod materiałami K F D. Po prostu uważajcie na siebie na siłowni. I jak powiedziałem wcześniej, może wydaje wam się, że ktoś jest doświadczony, że ktoś ma dużą wiedzę, ale bardzo często tak się zdarza, że nawet taka osoba może was wprowadzić w błąd. I nie róbcie tego po prostu, nie wyciskajcie sztangi małpim chwytem. Bo jak sztanga spadnie, to jak już powiedziałem wcześniej, nawet sześćdziesiąt kilo, jak spadnie tobie na szyję, no to po prostu to będzie twój ostatni trening. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Sekcja komentarzy należy do was. Do następnego materiału.